Dobra, czoklet, tylko się nie przewróć. Idź prosto, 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 prosto.
E, Okej, co to za niespodzianka kolejna?
Y, żadna. Teraz możesz otworzyć oczy.
E, okej.
Tadam!
E, czy to jest jakieś centrum handlowe? Gdzie my jesteśmy?
Zimno, totalnie zimno.
E, czekaj, jakieś robaki, ryby. Czy, czy ty mnie zabrałaś do sklepu wędkarskiego?
A też zimno.
E, no to ja nie wiem. Jungle Beach, jakieś e, ubrania na wakacje? Nie, nie wiem.
Wiesz co, może ja ci po prostu powiem, bo widzę, że dzisiaj mózg ci się wyłączył. Jesteśmy w zoo, czoklet, zobacz!
Ale e, zoo?
No tak!
Czy, czy w zoo nie ma przypadkiem jakichś drzew albo... E,
No przecież masz tutaj drzewa, masz tutaj fontanny, masz tutaj kwiatki, zobacz. A tutaj są różne takie obszary, gdzie mieszkają zwierzęta.
Okej, to... Dobra, to nie wygląda kompletnie jak zoo, no ale dobra. I co mi chcesz tutaj pokazać, co?
Chcę ci tutaj pokazać, że y, je, mamy tutaj jeden dzień, tylko jeden, ponieważ na tyle wystarczyło pieniędzy, ale i możemy sobie y, pochodzić i poglądać zwierzęta i nie tylko, ponieważ możemy również się z nimi spróbować zaprzyjaźnić.
E, Czyli na, zaprzyjaźnić w sensie, a jak są, e, jak gryzą?
E, no to w takim razie to będzie taka przyjaźń, wiesz, taka z, nie z bezpieczeństwem, nie?
E, Okej.
Taka fajniejsza.
Okay.
Więc chodź, możemy zacząć w sumie, y, powinnam ci chyba za, y, zapytać, od czego chcesz zacząć?
E, no to po kolei myślę, że możemy pójść. E, zobaczymy, co to... Ej, tu są kasy. Czy my nie powinniśmy w tych kasach jakoś... E...
Nie, słuchaj, no tak jak ci powiedziałam, ja już kupiłam jeden dzień tylko dla nas. W ogóle strasznie dziwna sytuacja, ponieważ jak mnie zobaczyli w stroju wampira, to zaczęli wszyscy krzyczeć, piszczeć i musiałam się szybko zmienić.
Może, może cię chcieli do zagrody z tymi nietoperzami włożyć.
Haha, bardzo śmieszne. Mm.
Albo bali się po prostu o swoje zwierzęta. Czekaj, co to jest? Co to jest za zwierzak?
E, czekaj, tutaj chyba na pewno powinna być jakaś...
A...
Um, chestnut spotted...
E... Co to jest?
Nie mam zielonego pojęcia.
O, to wygląda jak jakiś... E, e, co, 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 co to jest?
Nie mam zielonego pojęcia.
To, a wygląda słodko. Wygląda jak jakiś taki e, koto... kotopies.
I wiesz co, możesz mu dać jedzonko.
E, poczekaj. O, czy ty do kieszeni mi włożyłaś jakieś jedzenie?
Mhm, tylko wiesz co, ten akurat gatunek lubi rybki chyba.
Rybki.
Mhm.
Już mu daję rybki w takim razie, proszę bardzo. Siup! Czy, czy on teraz będzie za mną chodził?
I daj drugiemu rybki. E, nie, ale może będą małe.
Hyp. E, e, chyba nie, wiesz co? Czy one będą teraz za mną sze, sz, szły?
Ej, one cię kochają!
Ej, będę miał całą armię.
Wiesz co, ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Może lepiej zostawić je tam, gdzie one żyją.
<laughs> Dobra, robimy sobie armię zwierzaków.
Czoklet, ale ja tutaj nie podpisywałam tego w umowie.
To nic, spokojnie. Jak coś, to odłożymy je do klatek potem.
E,
E, dzień dobry.
E, to jest... Co to jest? Kapibara?
Aha.
E, czy one jedzą... Co one jedzą?
Wiesz co, poczekaj, muszę sprawdzić.
O! Jedzą siano, uwaga.
Tak, jedzą siano. Wiesz co, jeszcze tutaj możesz e, wziąć ten taki eliksir i będą małe.
<laughs> Zobacz, będę miał po dwa, po dwie sztuki każdego zwierzęcia.
Czoklet to nie jest, ja, ja nie czuję, że to jest dobry pomysł.
Oh yeah.
Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, czoklet. Ja myślałam, że ja cię tutaj zabiorę i tylko sobie popatrzymy i...
E, czy to są papugi?
O, papugi! Jest jakie urocze!
E, chwila, a czy moje...
Dlaczego to się uroczo ten...
O, dobra, te zwierzaki mogą sobie siedzieć, więc niech one tutaj sobie siedzą.
Włóż je do klatek, okej? Może z powrotem.
E, niech sobie po prostu siedzą. Będą, będą, wiesz, reagują na siady. To, to są wytrenowane zwierzęta. E, Okej, a czy ty sobie te papugi bierzesz?
Nie.
E, jesteś pewna?
Tak.
<laughs> e, ma...
Absolutnie tak, wcale nie chciałam tej papugi. O, patrz, te są już tańczące bardziej!
Co? O! E, um, Okej, okej, one chyba bardzo lubią, bardzo lubią tańczyć.
E. <laughs>
E,
Wiesz co, albo wyglądają jakby ten, jakby chciał się to ubić, takie hej, hej chłopie, co, co tam?
co tam, co tam, co tam?
Patrz, to, czy to są oceloty?
Wygląda na małe kotki, poczekaj, co to jest?
Um, to są te takie bengalskie chyba kotki.
Aha, te takie z dużymi uszami?
O, tak, chyba tak. Czoklet, dlaczego za tobą idzie cała armia?
Co? E, nie wiem, e, ale moja armia będzie jeszcze większa. Halo, kotku, zapraszam ze mną.
Hej, ale my mamy jeszcze bardzo dużo naprawdę do zwiedzenia. Nie możesz po prostu wziąć wszystkich zwierząt.
E, chwila, ale te papugi są chyba twoje.
Jak to?
No, bo ja tylko jedną, ja sobie tylko jedną wziąłem.
Um, okej.
A reszta, reszta jest chyba twoja, tak mi się wydaje.
Dobrze, to ja w takim razie będę miała tylko i wyłącznie dwie papugi.
E, tu jest coś kolejnego, genut. E, czy, czy jest tu jakiś genut?
Gdzie on jest? E, nie, to jest te, które zabrałeś.
Aha, ej, czyli to były wszystkie?
Wiesz co, chyba z tego, co widzę w dżungli, tak, ale mamy jeszcze mnóstwo innych rzeczy do zwiedzenia.
Okej, to poczekaj, tu jest wyjście.
Wiesz co, teoretycznie mógłbyś również spróbować dawać im e, te, ten eliksir, to byłyby małe na przykład.
No wiem, tylko ja, ja wiesz co mi wystarczy, jak tak łażą za mną w takiej ilości. Ty sobie siedź, ty sobie też siedź.
Wiesz co, zastanawiam się, co ta krowa tam robi, bo ona po prostu sobie chodzi bez żadnego opiekuna ani...
E, owca, tam też jest owca. E,
Ciekawe, ale zobacz, tutaj jest na plaży, są kraby i e, rybki?
poczekaj, co my tu mamy? E, Okej.
<gasps> Boże, jakie urocze kraby, zobacz!
Okay.
A czemu ta ryb...
E, czemu tam jest rybka w woreczku?
Czemu ona się przemieszcza sama?
E, wiesz co, to jest chyba jak w Gdzie jest Nemo, ktoś... Ten krab tańczy!
E, serio? Pokaż!
Rzeczywiście! <laughs> Hej, chyba każdy z, tutaj z tych zwierząt potrafi tańczyć, ale super!
Wiesz co, ta ryba mnie interesuje. Ktoś ją po prostu włożył do woreczka i ona teraz się w tym woreczku turla.
Ale to jest bardzo niehumanitarne, wiesz, bo one się pewnie... Um,
<laughs> Jak to wygląda?
ja nie wiem, ale słuchajcie, to nie powinno się czegoś takiego robić w domu, absolutnie.
E, goldfish. O, złote ryb... A, to są te złote rybki właśnie, które są w...
To dlaczego one się znowu przemieszczają, powiedz mi, w workach?
Nie wiem, no ktoś... Może ktoś chciał ją kupić i zapomniał, nie wiem, o, za, zapłacił pierwszą ratę i nie, nie, nie zapłacił za resztę.
To tyle chciał ich kupić? Zobacz, są koralowce, wow!
E, I kilka rybek też tu pływa.
Takich malusieńkich, no widzę, ale super.
Ej, to teraz się czuję jak w jakimś oceanarium.
To wiesz, to no bo to jest takie duże, że masz różnie, różne tutaj rzeczy. A zobacz, to jest taka rybka, która sobie chilluje. Zobacz, ona sobie odpoczywa.
E, no, na tym, na, na odpływie.
Dokładnie, tak sobie siedzi.
Ej, mo może się załatwia. E, co to ma być? Co ja jestem rybą? Czemu mnie tu wrzucasz?
Nie, o, dobrze, nic się nie stało tym rybkom, które tam sobie były. Bardzo się cieszę.
A mi czy coś się stało? To co, rybki są najważniejsze niż ja?
Wiesz co, to już nie ma sześciopaka, to już nie interesujesz mnie jako mężczyzna.
Miałem narysowany, bo byłem wilkołakiem na Halloween.
<laughs> Poczekaj, tutaj chyba są tylko jedzenie.
E, czekaj, tu stąd przyszliśmy?
E, nie, my przyszliśmy stamtąd, zobacz, bo ten, e, to zoo ma takie jakby mm, podzielenia dziwne.
Nie. A, okej. Takie dziwne wejścia. Dobra, tutaj mamy rocks, y, skały.
Ale zobacz, tutaj, tutaj, tutaj jest, a, rocks? E, skały? Okej.
Skalne zwierzaki. Co my tu mamy? Y,
Okay. E, hamster ball?
y, Ginea. Świnka morska!
Czoklet! Ty musisz, no, e, koniecznie musisz zaprzyjaźnić się z tym, z chomikiem.
Zobacz, świnka morska, prawie jak chomik.
E, ale... E, <gasps> Jezu, jaka urocza, śliczna!
A to jest... Co to jest za płaskie, dziwne?
O, wiesz co, ja mam, ja mam pytanie, ja mam pytanie, ja mam pytanie, ja mam pytanie.
E, brodaty smok? Tak?
Ja mam pytanie. E, możecie napisać w komentarzach, jakie wy macie zwierzątka w domu.
O właśnie, bo my aktualnie nie mamy e, żadnego.
Niestety.
E, jak stąd wyjść?
W ogóle zobacz, to jest taki mniejszy e, ten.
Hop, hop.
E, czoklet?
Jestem, jestem.
Czoklet?
E, wa...
E, zobacz, tu jest taki mniejszy kangur chyba.
Wa, walaru? Wa, wa, walaru?
Mhm.
Prawie, prawie jak kangaru. Jak kangur, to to jest walur.
Czoklet, patrz na to!
Wanlur.
Czoklet, patrz na to, patrz na to, patrz na to, patrz na to.
Co?
Czekaj. E.
E, to jest chomik?
Tak, to jest chomik.
Taki zwykły?
E, jak to taki zwykły? No jak to? On jest właśnie niezwykły.
<laughs> Jest jakiś taki malutki strasznie.
No, chomiki są malutkie, człowieku. Miałeś jakiegoś chomika?
No, no w sumie okej, no masz, masz rację, masz rację, miałem. E, czy to...
Tu są wę... Nie, węży ja nie lubię. Ja za wężami nie przepadam.
Gdzie są węże? <gasps> Węże, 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 gdzie?
Zobacz. Ugh.
E, okej.
Żmija. Ohydne. Nie lubię węży.
Okay. E, tu jest jakieś coś czarnego, tylko nie widać.
A tutaj co jest? Widzę. Czy to może... Czekaj. Yy...
Hop.
<gasps> Chinchilla!
O, ej, one mają takie fajne ogony z takim, z takim czymś na końcu.
No! E, wiesz co?
Z takim dzyndzlem.
Nie wiem dlaczego, ale ten chomik próbuje się chyba wydostać, żeby za mną iść, ale nie jest w stanie, więc tak...
Otwórzmy mu furtkę.
Um, to niech idzie.
E, rat.
Poczekaj.
<gasps> Szczur!
Ach.
E, ale nie, szczury są takie sobie.
A tutaj mamy mysz, mysz. E, I to chyba wszystko.
To powiedz mi, dlaczego myszy i szczury są y, na kamieniach? Tak jakby, dlaczego tu jest kamienna część zoo i...
M- nie wiem, może, może to są kamienne...
Zobacz, czoklet. Patrz, myślałam, że ten mój chomik to będzie w takiej kulce, jak się z nim zaprzyjaźnię. On chodzi ze mną tak normalnie. Czemu tak?
E, o, jak będziesz... Patrz, robi stójkę.
No widzę, że robi stójkę, ale dlaczego nie jest w takiej kulce? E, e.
Nie wiem. E, krowa też chce, żebyś... Też chce się zaprzyjaźnić. Czemu jej nie dasz?
<laughs> Bo, bo ją widzę na co dzień, a tutaj to są rzeczy nowe, zobacz. Ale biedny ten chomik, zobacz, jak on ze mną, ten małe jego nóżki tak nie mogą wytrzymać.
Ej, czyli jak się rybkę oswaja, to też właśnie chyba jest w tym woreczku, co?
Wiesz co, tak mi się wydaje, ale to i tak jest bardzo dziwne.
E, czekaj, gdzie, gdzie my jesteśmy?
Gdzie my teraz jesteśmy?
W lesie chyba.
E, jesteś pewien, że w lesie?
E, jeż! Dokąd nocą tuptajesz?
Tak! Zobacz, jesteśmy w farmie i w lesie. To jest tak jakby jedno...
Lasofarm.
Tak, lasofarm.
Far, farmolas.
E, Silver Fox?
E, skunks. Ja, ja bym do tego skunksa nie podchodził.
Wow! Czemu nie?
E, dla bezpieczeństwa. A to? Czekaj, to jest Silver Fox? Ej, czemu Silver Fox nie jest srebrny?
E, no jak to nie jest? Przecież jest taki...
No jest czarny.
Jezu, jaki jest uroczy! Czoklet to jest takie wszystko wspaniałe!
Najfajniejszy jest, najfajniejszy jest shop.
O! Chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj koniecznie!
E, gdzie? Co jak?
Chodź tutaj!
E, co tutaj jest?
Miniaturowe te. Donkeys.
E, o jakie to ma, czemu ty takie... Czemu tak dziwnie głowę patrzę? Patrz na tego, patrz na tego, patrz na tego. A, już tak nie robi, ale miał tak głowę nisko bardzo.
<laughs> Widziałam!
<laughs> E, okej. E, co my tu jeszcze mamy oprócz tych...
Chomiku, czy ja ci mogę jakoś pomóc? Czy ja ci mogę jakoś pomóc? Dlaczego ty się tak męczysz, biedny moje drogie?
Tu coś jeszcze jest. Pot Belly Pig. <gasps> To są te miniaturowe świnie.
Tak! To taki tycie, tycie!
Tak, te, te takie, co zawsze w, w filmikach są jakim, jakiś ze słodkimi zwierzętami.
Aha! Wiesz co? Nie, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Tutaj jest coś bardzo ważnego, co ominęliśmy i chodź tutaj koniecznie. Poczekaj, ja muszę wziąć to. O, i ch- ja chcę zobaczyć.
Okej.
A, e, nie mogę na nich nacisnąć.
Okay. E, e,
Czyżby to się jakoś inaczej robiło?
nie wiem.
Wiesz co, może one są po prostu za małe, żeby to się udało.
M- nie wiem, szczerze.
Może trzeba na jakieś inne zwierzątka. Ja też nie mam zielonego pojęcia. A czoklet!
Co?
Wypadła! Nie zamknąłeś furtki? Silver Fox wy wyszedł sobie.
Wolność dla wszystkich zwierząt!
Czoklet to nie jest folwark!
<laughs> Co my tu jeszcze mamy? Mamy Farm Forest. Został nam jeszcze Neighborhood?
Czyli po prostu sąsiedztwo?
Czyli takie chyba... Ile tu jest zwierząt, ej. Um, trochę sporo.
Okej, idziemy. Idziemy, mój drogi.
<laughs> Trochę bardzo sporo.
O, patrz, możemy się pobawić z, z kotkami, wrzucając im ten, włóczkę.
A, jest tu gdzieś włóczka?
Powinna gdzieś być, szczerze mówiąc.
O matko, jakie to jest wielkie. Poczekaj.
No, zostawiliśmy sobie najfajniejszy na koniec.
E, jest podzielony...
Kot bengalski!
E, no to chyba widzieliśmy już bengalskiego kota.
A, a.
<gasps> Rottweiler, okej.
Poczekaj.
Cześć, piesku.
Patrz na to. Patrz na to.
Co?
Patrz.
E, też masz kotka?
Patrz, patrz na to! Czoklet!
E. <laughs> Będzie ci przynosił jak kość.
Aha! Ale super! Masz psa?
O, no. A tu jest Sharp. Patrz, to jest ten...
Chihuahua!
Nie, nie, to jest... Ten to jest taki...
To jest chihuahua.
To nie jest Chihuahua.
To jest chihuahua, zobacz, to jest napisane chihuahua.
Chihuahua? Sharpei było napisane. Chwila, Sharpei jest tutaj.
Tu, a tu jest Sharpei, jest tu. One mają takie...
Okej, tu jest... Sharpei to jest ten taki z takimi obwisłymi, obwisłymi policzkami.
Tak, z marszczkami chyba. O, tu jest French Bulldog. O, zobacz, ten brzuch się przewraca!
Gdzie? Kiedy? Pokaż.
Teraz!
Zrób sztuczkę. Sztuczka.
No już jest, już jest sztuczką.
A.
Zobacz, już, się, no już jest na brzuchu. Znaczy na plecach sobie leży.
No. Właśnie u mnie nie. Sztuczka. Sztuczka.
To chodź może do kolejnego. Zobacz, tu jest kolejny piesio.
A.
O, jaki wielki!
What?
Ale wielki piesio!
E, chwila, co on ma z głową?
Nie pytajmy, nie pytajmy.
E, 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 czekaj, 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 co tu się...
Może tak położył.
Piesku...
O, zobacz, już jest w porządku.
O, dobra, naprawił się.
<laughs> Czekaj, tu jest German Shepherd.
<laughs> e, wilczur.
O! Poczekaj, czy ja powinnam tutaj chodzić z moim tym?
E, mamy...
Z moim chomikiem?
E, ma... Nie możesz, w sumie chyba nic się nie stanie.
Myślisz?
Ten to jest pit, pitbull? No tak, pitbull.
Czy to są pom- pomerianiany?
Najlepsze border collie. Hej, border collie są najbardziej, naj, naj, chyba najbardziej mi się podobają ze wszystkich psów, bo one są takie...
Czekaj, a ty nie chciałeś tego Golden Retrievera?
Golden Retriever też jest fajny, e, ale, ale collie są takie najbardziej przyjaźnie wyglądające.
Bajgel! Bajgel, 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 bajgel.
Takie najmądrzejsze. E, wygląda tak samo jak tamten, co, który leżał.
Znaczy, on się nie nazywa bajgel, ale moja koleżanka ma bajgela i on dokładnie tak samo wygląda.
Beagle. E, pudel.
O, zobacz, to są pudle! O, ten różowy, fioletowy.
O nie, ej, można ich, można je tak ostrzyc?
E, nie, że co, że mają tyłek...
W sensie, nie, nie wiem, o, o tymi nożycami.
Czoklet, czy ty sobie robisz armię psów?
Może.
Czy ty bardzo tęsknisz za psami?
Może troszkę.
Może zbyt bardzo. Tutaj są kolejne piesie.
E, gdzie?
Tutaj! Ominąłeś.
W którym miejscu?
O, tutaj.
A,
Zobacz, one tutaj mają e, tor.
co tu jest? E, ale to są te same, które widzieliśmy, tak?
E, wydaje mi się, że to są kundelki.
O, zobacz, to jest chyba Golden Retriever. E, a ten jeden ma coś...
Tak mi się wydaje?
E, o, to jest, zobacz! Hej! To jest ten taki dziwny, taki skondensowany.
Co?
To jest taki...
<laughs> Co to znaczy skondensowany?
<laughs> Zobacz.
<laughs> Czekaj, ja go chcę.
O nie.
Możesz go zaprzyjaźnić, ja go chcę.
<laughs> Okej.
Zabieramy ich do domu. Patrz, a ten kot z tą tą, kot z tą puszką cały czas chodzi, jak mu ją dałam.
Dobra, chodź zobaczymy, co jest po drugiej stronie.
Tak, bo to jeszcze całe wszystko nas czeka.
E, koty.
<gasps> Koty!
Ale tu są różne koty. Poczekaj, a tu są chyba zaraz te koty zrobione... Nie.
Rasowe, nie?
Nie, są czy nie? Czy nie są?
Poczekaj, tutaj jest... Wiesz, że możesz dawać e, temu. Możesz dawać piesiom e, zabawki i one się będą z tobą bawić, wiesz o tym?
E, chwila, czy to są, czy to nie są te same Great... Nie, tu są inne, te, inne...
Tak, to jest Dachshund.
To jest Pomeranian, zobacz.
<gasps> Jezu, tak, to jest mój ko- Ja chcę mieć takiego psa, ja od niej marzę to po prostu od nie wiem ilu lat. Strasznie. Też to jest bokser.
Czekaj, bokser, okej. Okay. Da, Dachshund.
Czoklet, czy, czy, ich je, czy ich nie jest za dużo u ciebie?
Wiesz co, trochę ich sporo rzeczywiście. Bulldog. Bulldoga chyba widzieliśmy.
A myślisz nie?
Nie, yy, Pitbulla.
No jo, patrz!
O, one też są fajne, są, wyglądają jak mędrcy.
Tak, tak, tak. A, to Shih Tzu. O, one zawsze mają tą taką...
A to przypa- czekaj.
<laughs> taką palmę na głowie.
Shih Tzu wygląda jak mnich yy, tybetański.
A, z palmą na głowie różową?
Bo one mają takie wąsy bardzo długie. O patrz, Labrador Retriever.
O, to jest twój chyba ukochany pies.
E, po, pointer? Pierwsze słyszę.
Ja te, nie wiem, jak to się po polsku to tłumaczy.
Nie wiem nawet.
Na pewno jest jakiś miłośnik psów, który, który tutaj pisze nam w komentarzach. <gasps> Pug!
O, dzień dobry.
O Jezu, jakie suraczy.
<laughs> Ej, takiego bym mógł mieć, tylko one są, one są strasznie biedne.
Mhm, one bardzo się ten męczą. A tutaj mają husky!
Mhm. O, husky też są spoko, aczkolwiek też husky są e, taką rasą, która niezbyt dobrze sobie radzi w, e, w lato.
W innych warunkach, no bo one są, tak, bo one są zrobione na, wiesz, ale tutaj, hej, ja bym chciała, żebyś się pobawił jakoś yy, z nimi zabawką, tylko nie wiem, gdzie tą zmywarkę, zmywarkę, powiedziałam zmywarkę.
Czy mamy gdzieś te zabawki? <laughs>
Nie wiem, gdzie tą zmywarkę można <laughs> znaleźć. Oj, zaczęło padać, zobacz, te wszystkie pieski za tobą wyszły, czoklet coś zrobił.
Patrz ile... Ej, co tu się dzieje?
Bo ty wszystkie je, o, bo wszystkie się zainteresowały.
E, lisy też się... Li, lisy też są zainteresowane włóczką.
A, to może ja im dam więcej, wiesz? O.
Wiesz co? E,
To ja im dam więcej. Mam, zrobiliśmy taki chaos w tym zoo, że my lepiej się, wiesz co?
wiesz co, ja chyba właśnie stąd pójdę, za, zanim tutaj przyjdą właściciele i zobaczą, że wypuściliśmy wszystkie zwierzęta.
Uciekamy, co? Ochroniarze.
My sobie, my sobie dla bezpieczeństwa może stąd pójdźmy.
I zrobiliśmy folwark zwierzęcy, absolutnie. Zaraz autobus pewnie przyjedzie.
E, o, tak jakby zapomniałem, że mam psy. E, e, słuchaj, musimy kupić większy dom.
Yy, to myślisz, że pan z autobusu będzie cię po prostu wpuści na bilecie?
E, musimy kupić większy dom.
E. <laughs>
Mamy za dużo, mamy za dużo psów aktualnie, więc idziemy. A my w takim razie, moi drodzy, się z wami żegnamy. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, oczywiście strzelajcie łapkę w górę.
Koniecznie napiszcie swojego zwierzaka i imię swojego zwierzaka w komentarzach.
Przede wszystkim wasza ulubiona rasa psa też nas bardzo interesuje. Tak jak ja wam powiedziałem, ja najbardziej lubię, e, najbardziej lubię Border Collie i najbardziej lubię e, Golden Retrievery. A ty, ty gaenali?
A ja, po, ja, o się nie nazywają Pomerian, one, bo po polsku się chyba nazywają szpyce czy coś takiego.
Pom y, Szpic, nie, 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 nie wiem. Napiszcie w komentarzach, ja się nie znam zbytnio na, na rasach psów. Chciałem powiedzieć na, na markach psów, ale to...
Te takie, które, te, które wyglądają jak chmurki, to są moje ulubione psy.
<laughs> Dobra, tak czy inaczej, do zobaczenia i cześć!